Dzień dobry, nazywam się Adam Markiewicz, jestem fizjoterapeutą. Jestem asystentem w Klinice Neurologii Rozwojowej ICZMP w Łodzi oraz wykładowcą akademickim. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na konferencję Świadoma Mama, na konferencję, która odbędzie się już 9 grudnia tego roku w siedzibie Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki. Jako prelegent będę miał tam możliwość porozmawiać o tym, jak powinien wyglądać rozwój, prawidłowy rozwój Państwa dzieci w wieku od urodzenia do drugiego roku życia oraz w panelu dyskusyjnym będzie możliwość, abyśmy rozwiali Państwa niepokoje, obawy co do rozwoju Waszych pociech. Serdecznie zapraszam już 9 grudnia. Spotkajmy się tam. Do zobaczenia.